Czołem, zabieram Wam dzisiaj na wyprawę po niemieckim schronie obserwacyjnym na przedmieściu Warszawa. Tak właśnie wygląda. Tutaj widać na CKM otwór. O. Są schody na górę. No tu sobie panowie właśnie robią, naprawiają pracę. No cóż, teraz idziemy do schronu bojowego. No teraz już jesteśmy w schronie typowo bojowym na linii umocnień przedmieścia Warszawa. I to były generalnie, że tak powiem, najbardziej wysunięte pozycje obronne Niemców. No a tutaj jeszcze mamy okopy. O. I tak, tutaj obstawiam, że był CKM. O. To wszystko tak ładnie jest pozabezpieczone. O, tam właśnie robią i tam jest właśnie schron obserwacyjny. Właśnie widać tej kopułę w oddali. To jest opis. A tutaj się wchodziło do schronu.